Jak już ustaliliśmy, że nawet gdyby ta czarna legenda o inkwizycji była prawdziwa, to i tak nie miałoby to większego znaczenia, jeśli chodzi o ocenę Kościoła. To teraz mam inną dobrą wiadomość. W legendzie o inkwizycji nie ma wiele historycznej prawdy. Powstała ona z kilku powodów. Po pierwsze, Kościół katolicki ma wiele wrogów, którzy nie mogą znaleźć prawdziwych dowodów, powodów do zarzucenia mu czegoś, więc albo wymyślają coś, albo przynajmniej przesadzają. Ewangelia Świętego Jana, rozdział piętnasty nam mówi: Pamiętajcie na słowo, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowa zachowywali, to i wasze będą zachowywać. Koniec cytatu. Po drugie, taka legenda jest bardzo widowiskowa i czy to literatura, czy film o tej tematyce ma szansę się dobrze sprzedać, więc tę szansę wielu wykorzystało. Po trzecie, katolicy mają tendencję do nastawiania drugiego policzka. Natomiast protestanci zawsze szukają okazji, aby wykazać, że Kościół katolicki nie może być tym prawdziwym, skoro takich rzeczy się dopuścił. Nie będę się tu rozwodził nad tymi ofiarami, czy to reżimu Kalwina w Szwajcarii, czy nad smutnym losem katolików w Anglii od czasów Henryka ósmego, których tam zginęło więcej niż inkwizycja ma na swoim sumieniu. Nie chodzi tu o przekrzykiwanie się, kto więcej złego zrobił. Jeżeli jedna niewinna ofiara zginęła, to jedną osobę było za dużo. Ale wspomniałem o tym, żebyście sobie zdali sprawę, że nic w historii nie jest białe albo czarne. I każdy, zanim zacznie zarzucać Kościołowi, że w czasach inkwizycji mordował on miliony ofiar, powinien przede wszystkim przypomnieć sobie te słowa Jezusa. Jak możesz mówić swojemu bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a kiedy przejrzysz, żeby usunąć drzazgę z oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka swego brata. Ewangelia Łukasza, rozdział szósty. Co do zaś tych milionów ofiar inkwizycji, przyjrzyjmy się, jak z tą inkwizycją naprawdę było. Inkwizycja, wyraz pochodzący z łaciny inquisito, badanie, dochodzenie, to były trybunały wiary, instytucje kościelne powołane do wykrywania, nawracania i karania opornych heretyków. Powstawały od tysiąc dwieście piętnastego roku i w pewnej formie działały w Hiszpanii nawet do początku dziewiętnastego wieku. Ale początków inkwizycji możemy dopatrzyć się już w działaniu apostołów i ich uczniów. Apostołowie piętnowali niezgodę i podziały, także ojcowie Kościoła, Klemens i Ignacy z Antiochii, nakazywali unikać heretyków i modlić się za nich. Heretycy karani byli śmiercią na długo przed powołaniem sądów inkwizycyjnych, na przykład król francuski Robert drugi Pobożny spalił na stosie w tysiąc siedemnastym roku w Orleanie dwanaście osób. Czy też w tysiąc pięćdziesiątym pierwszym roku z rozkazu cesarza Henryka trzeciego Wiele osób skazano na śmierć w Goslarze. Prawdę powiedziawszy, to przecież źródeł karania śmiercią można się doszukać już w Starym Testamencie. Warto przypomnieć choćby incydent ze Złotym Cielcem pod Synajem, gdy Mojżesz powrócił z kamiennymi tablicami, zobaczył niewierny lud oddający boską cześć Złotemu Cielcowi i na jego rozkaz wierni członkowie plemienia pokolenia Lewiego zabili trzy tysiące ludzi. Od tego czasu to lewici byli, tylko lewici byli kapłanami, gdyż tylko oni byli wierni Bogu. Najczęściej to prosty lud domagał się śmierci dla bluźnierców i heretyków, a władza kościelna, biskupi i teologowie często wręcz sprzeciwiali się temu. Jak na przykład Wazo z Liège, Piotr Le Chantre czy Geror z Reichersburgu. W połowie dwunastego wieku rozpoczęły się ruchy Katarów i Waldensów, które kwestionowały ówczesny porządek społeczno-polityczny i kościelny. Działania pokojowe, ekskomuniki i misje nie odnosiły skutku i Kościół zjednoczył się z władzą cywilną w walce z tymi ruchami. Zarówno władze kościelne, jak i świeckie wydały na przestrzeni lat wiele nakazów i praw nakazujących ścigać heretyków i nawracać ich, a w razie oporu karać. Jak wyglądała procedura takich sądów? Składały się, składały się one z dwóch inkwizytorów mających co najmniej czterdzieści lat, oznaczających się czystością obyczajów, wyrozumiałością, uczciwością i, i biegłością w prawie kanonicznym i teologii. Oprócz tego lokalny biskup lub jego przedstawiciel, dwunastu wiernych, a także notariuszy, lekarza, gońców, a od czternastego wieku kwalifikatorów, prawników sprawdzających, czy wyroki są zgodne z obowiązującym prawem świeckim. Od połowy trzynastego wieku, gdy heretyków zrównano w prawach ze zwykłymi kryminalistami, zaczęto stosować tortury tak jak w przypadku innych przestępców. Podstawowym celem Trybunału Inkwizycyjnego było nawrócenie kacerzy, to znaczy nakłonienie ich do dobrowolnego wyrzeczenia się herezji i powrotu do jedności z Kościołem. Najpierw więc musiał on wysłuchać kazania wyjaśniającego naukę Kościoła i konsekwencje trwania w błędzie. Potem następował czas łaski od piętnastu do czterdziestu dni, w którym to czasie udzielano rozgrzeszenia i dobrowolnie zgłaszającym się udzielano tylko kar kościelnych. Po tym okresie zaczynał się dopiero proces inkwizycyjny. Oczywiście zdarzały się różne wypaczenia, wystarczyło, wystarczyły zeznania dwóch świadków, aby kogoś oskarżyć, więc czasem to wykorzystywano dla pognębienia wrogów inkwizycji, tym bardziej, że denuncjatorzy byli anonimowi, co chroniło ich przed zemstą. O zasięgu działania inkwizycji brak jest całkowitych danych. Te dane wyrywkowe, którymi dysponujemy, wskazują na raczej marginalny zasięg w porównaniu do powszechnie panującej współcześnie opinii.
Na przykład inkwizytor Padwy w ciągu dwunastu lat działania pod koniec trzynastego wieku skazał na śmierć dwanaście osób, co, przypomnę, jest średnio jedna osoba na rok. Inny inkwizytor, Bernard Gudonis, wydał dziewięćset trzydzieści wyroków, z tego czterdzieści dwa wyroki śmierci, trzysta siedem więzienia, czterysta czterdzieści dwa kary pokutnej pielgrzymki, a sto trzydzieści dziewięć osób uniewinnił. W diecezji turyńskiej w trzynastym wieku skazano na śmierć dwadzieścia dwie osoby, czterdzieści jeden na noszenie krzyża pokutnego, a sto pięćdziesiąt na inne kary pokutne. Znakomita większość inkwizytorów wywiązywała się ze swego obowiązku bardzo przykładnie, choć jak wszędzie zdarzały się przypadki nadużyć, czy to spowodowane naciskami politycznymi, czy jak na przykład w przypadku procesów templariuszy walką z rodem Kolonów, czy proces Joanny d'Arc, czy też zwykła nad, zwykłą nadgorliwością inkwizytora. W drugiej połowie czternastego wieku aktywność inkwizycji osłabła, szczególnie we Włoszech i Aragonii. We Francji poddana została kontroli urzędników królewskich i od tego okresu następuje rozszerzenie jej działania, działalności na inne dziedziny życia, jak czary, alchemia, sodomia, dzieciobójstwo, a także używano inkwizycji do sądów nad Żydami. W Anglii, krajach skandynawskich czy słowiańskich inkwizycja praktycznie nie istniała lub działała w bardzo ograniczonym zakresie. Teraz powiem parę słów na temat inkwizycji hiszpańskiej, gdy jest, gdyż, jest, gdyż ta jej odmiana jest uważana za synonim inkwizycji i za jej najkrwawszą odmianę. W Hiszpanii była specyficzna sytuacja, gdyż kraj ten był terenem najazdów i prób podbojów przez muzułmanów od stulecia. Było tam wielkie osadnictwo żydowskie i jak zwykle bywa przy takim skupieniu ludności trzech wyznań, nie trudno o konflikt. Wystarczy przypomnieć Bałkany nie tak dawno, w dwudziestym wieku. Gdy któraś z grup dochodzi do władzy i ma zamiar rozprawić się z inną grupą, często dorabia do tego jakąś ideologię dla zagłuszenia sumienia. Ciągle jednak nie był to taki krwawy i horrendalny okres, jak przedstawia nam to dzisiejsza propaganda. Inkwizycja hiszpańska w zasadzie zaczęła działać dopiero pod koniec piętnastego wieku. Pierwszym inkwizytorem zostali Dominikanie Juan de San Martin i Manuel de Morillo. Przepraszam za moją hiszpańską wymowę, nie znam tego języka.